Dzisiaj w szkole podstawowej imienia Polskich Olimpijczyków w Sulęcinie nie było typowych lekcji. Wszystko przez to, że placówkę odwiedził Klaun Wesołek razem z animatorami z lubuskiego biura koncertowego Orfeusz. Wesołek z ekipą odwiedzili szkołę, bo ta nie od dzisiaj organizuje dla uczniów wyjątkowe zajęcia muzyczne.
W naszej szkole tutaj bierze udział około setki dzieci w tych cyklicznych spotkaniach z muzyką, bo to o to właśnie chodzi, aby ich z tym wszystkim zaprzyjaźnić, zapoznać.
Wracając jednak do Klauna Wesołka i jego artystycznej trupy, to zaprezentowali dzisiaj uczniom sulęcińskiej dwójki nie byle jaki repertuar.
Gram na ukulele, gram na paru instrumentach stworzonych przez siebie, na jednym znikającym. No i robię różne skecze. Nie? Skecze takie, wiadomo, jest, jest to ciekawa opowieść o klaunie, który chce zostać muzykiem i na końcu się to udaje. Nie?
Dzieci, oprócz tego, że podczas takich nietypowych zajęć uczą się w ciekawy sposób nowych rzeczy, to jeszcze przy okazji świetnie się bawią.
E, powiedz mi, Aurelko, jak ci się dzisiaj podobało?
Bardzo było fajnie, śmiesznie.
A co ci się właśnie najbardziej podobało?
Y, Klaun. Jak ten klaun tak żonglował tymi jakby kręglami.
E, A co najbardziej lubisz w muzyce?
Granie na ukulele.
I już umiesz?
Jeszcze nie. Podobało mi się, jak klaun podrzucał tymi kulkami.
A tobie?
Mi się podobało, jak pan grał na perkusji.
Wolisz takie zajęcia czy zwykłe lekcje?
Mm, zajęcia.
A ty?
Też zajęć.
Jak się okazuje, mit o cudownym oddziaływaniu śpiewu Orfeusza na ludzi to nie tylko legenda. Dzieci z dwójki bawiły się świetnie, a nauczyciele już zapowiadają kolejne muzyczne atrakcje w szkole. Dla portalu Sulęcin dwadzieścia cztery kropka p l Stanisław Czerczak.